Siemaneczko, ziomeczki, tutaj Polski Dragon kropka P L. Jestem dzisiaj na serwerze Dire. Um, um, to jest serwer LearnCraft y, przez mojego najlepszego przyjaciela Dire dwanaście. Um, on y, po prostu najlepiej y, może zrobić, żeby się ludzie czuli na jego serwerze. Um, Jak się y, subskrybuje go na YouTubie lub daje się lajka na Facebooku, to daje ci darmową rangę, więc polecam to. Y, jak widać, tutaj jest y, fajny serwer, są różne warpy. O. Jest Arena Guns, działki, event, kantor, kopalnia, P V P, stoniarka i survival. Y, nie chcę wam psuć zabawy że, i nie będę tego sprawdzał, bo chcecie, żeby, chcę, chcę, żebyście sami to sprawdzili. Um, jak widać, um, gramy na najlepszym serwerze, jaki ja sądzę jest fajny. Y, są różne gry, jak, jak wam pokazałem. Ładne budowle. Piękne, można powiedzieć. I są jeszcze y, strona serwera, tu są o, informacje różne. Y, tutaj możesz teraz, jak wykopujesz y, y, ten klucz, y, jak będziesz y, wykopywał, to taki, taka jakby ten tra, taki, takie jakby coś takie, jak się nazywa, taki trap się to wkłada. Albo się złamie, albo dostaniesz tą nagrodę. Jak widać tutaj, ja wam pokażę.
O!
Um,
Ej, zabił mnie.
jak widać, um,
Ja tak ślicznie.
jak widać tutaj jest um, spawn i są um, czekajcie chwileczkę, mogę coś zrobić. Jak widać, tak Minecrafta trochę nie lagowało, bo wiecie, ja mam taki wolny komputer. Nowy kupię, jak będziecie subować i lajkować moje filmy.
Moje jeden zły.
Um, tutaj masz takie coś, tutaj to jest taka kopalnia, co, co, co możesz tutaj wykopywać różne rzeczy.
Moje kiedyś ciało. Moje też.
To jest jeden gracz, jak widać.
Macie ciało?
O, kopię właśnie teraz.
Tak.
Agio.
Kiedy się muszę wziąć w tym.
Pozdrawiam Agia i wszystkich, którzy teraz grają na tym serwerze.
Ale dać się coś dobre miejscu.
Jak się podobało, serwer też jak się podoba, to um, napiszcie mi w komentarzach, lajkujcie i subskrybujcie. Narka.